Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grali, w, grali z Val Valoranta z Konradem, niestety, ale Konrad ma jakieś problemy z mikrofonem, tak więc no, mam nadzieję, że trochę mnie lepiej słychać, tak więc gorączka Spike'a i gramy. Hm. Gramy. Napi- nie zapomnijcie dać łapki i suba. O, widzicie? Tu już Konrad pisze. Nie pytajcie, czemu mam wyciszony. Po prostu tak mam ustawione na słuchawkach. Napiszcie, czy lepiej mnie słychać po prostu później. Zagrajmy może Sage. Dobra. Weź może Ray.
Hello.
E. Dziwne. Nieważne. Napiszcie, jaką grę byście chcieli zobaczyć, bo niedługo planuję z Konradem nagrać Fortnite'a, tak więc wiecie. Dobra. Skład mamy chyba dobry. Tak więc no. Sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Wszystko się nagrywa. No. To lecimy z tą rundą. Zobaczymy. Hmm. Mają dobry skład i to taki dobry, dobry. Ale my też dam, mamy bardzo dobry skład. Tak więc, no. Wiecie. Mam nadzieję, że teraz mnie lepiej słychać, bo czytałem komentarze. Pamiętajcie, że ja zawsze czytam komentarze. Wiecie, dobra, gramy z... Kurde, przez przypadek misklik. Lecimy na B. Lecimy na B. Ech, pamiętaj. Nieważne. O mój Boże. Nie pytajcie, co on tam pisze. Złota broń. Easy kill. Dobra. Patrzcie, tu macie mini line-upa. Patrzcie. Stajecie sobie tu sejczką. Bierzecie sobie ścianę tak. O! Walicie sobie ścianę. Możecie teraz grać tu.
I tu. Patrzcie. O, jest.
Nice.
O, jakiś chłop się odezwał.
Good job.
Good job. Hm. Lecimy teraz na A. Uuu, kręcę ze ścianą. Te kule Sage mają coraz inny kształt. Ta jest idealna, ta jest trochę zniszczona, a ta jest kom- prawie kompletnie zniszczona. Z Fantoma będę grał. Leczymy się. Świetnie, plecy miałem. Ech, walone plecy. Walone plecy. Tak jak już mówiłem. Oglądamy Konrada. Wingman plantuje. Aha. Jakiś Jetka se poszła plantować nad tym. No. Dobrze to zrobił ten Kekuś. Hm. Napiszcie, jaką byście chcieli grę też zobaczyć z Valoranta, na przykład Deathmatcha, albo jakąś rankingową, albo nie rankingową. A gdzie on jest? On ruszuje tu. To lecimy. Lecimy tu. Bierzcie pociski. Smugowe. O, co za neon? Au. Szkoda, że ultem Sage nie da się samego wskrzeszać. Ale zwalił ten ulta. Tego. Ale fajnego ma smoka. Wiecie, gdzieś miałem tego smoka w sklepie. Dzisiaj, ale nieważne.
Nice try.
<laughs> X D trochę. Uuu. Lecimy na B. Rush B najlepsza taktyka. Nie ma. Weźcie się posuńcie, ludzie. Dobra, to albo idziecie, albo nie. Bo ja tu sta- chcę stawić walla. Dobra. Wallik. Kurde, swaliłem tego walla.
Kurde, dałem się nabrać na klona. Z noża! Z nożownicy! Kurde.
What the fuck, Sage?
<laughs> Chyba to... Zgodziłbym się. Nie pytajcie.
Nice.
Nice. On to zrobił. Sage N T. Odpalam Battle Sa Sa Sage Mode. Battle Sage Mode. Oh yeah. Oczywiście znowu próbujemy postawić tego walla. Z nożem stu skocz. Kurde. Teraz weź postaw dobrze tego walla. Dobra, pustnie się tego.
Holy.
Holy shit.
Ej.
Jest trochę.
Masz ulta.
Dobrze. Dobrze sprawdzał. No i nożyk zmarnowany. A jednak nie rozumiem ludzi, którzy walą dwa smoki w te same miejsce.
Nice try.
E, dogrywka. O, Odyn.
Ja mam ulta.
Nie wiem, co ci ludzie od, odwalają na te... A, a tak w razie czego to gramy na Warszawę. Więc wszystko to jest po Warszawa moment. Jak zawsze spamimy z Odyna. Trrr. Po prostu zrobimy prryk. Zrobimy tam pyr, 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 pyr. Dobra. Ja mogłem wskrzesić, tak więc... Aha. Ale czemu wszyscy tam umierają tak? Uuu, skinek do Odyna.
Planting.
I
Jezu.
Nice.
Nice.
Szybko, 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 szybko. Gdzie są typy? Uleczenia. Oczywiście. Ech. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. No. O! Chyba mnie stać na nowego agenta, tak więc... No. O, nie to. Kupujemy sobie nowego agenta, jakim będzie chyba...
Nie pytam. Hmm. Chyba Cyphera sobie kupię. On ma fajny. Albo neon. Neon chyba sobie kupimy. No. To kupujemy neon. Mega. Neon. Tak więc to by, by było dzisiaj na tyle. Szko- Sora, że taki krótki... Czekaj. Dostałem to neon? Poczekaj. Nie? Czekaj, ja ją dostałem czy nie? Teraz dostałem laga. Cze... Jak? Ty! Widzowie oskamowali mnie. Miałem mieć neon? Nie, nie mam. Patrzcie. Kupiłem, miałem dosłownie milion kredytów. Aha. Dobra, to na dzisiaj tyle. Pa.